Witamy serdecznie wszystkich. Dzisiaj pomówimy o ważnej kwestii, jaką jest pomoc. Pomoc drugiemu człowiekowi poprzez wolontariat. Zrobimy to na przykładzie jednej ze szkół.
Wpierw pozwolimy sobie przedstawić szkołę, którą weźmiemy pod lupę. Witam, przenosimy się teraz na szkolny korytarz, aby dowiedzieć się, co nasi uczniowie wiedzą o wolontariacie. Cześć, jesteśmy z programu Peron Centralny Show. Czy mogę zadać Ci kilka pytań?
Jasne.
Super, zatem czy jesteś w wolontariacie szkolnym?
Niestety nie jestem.
Okej, a słyszałeś może, czym zajmuje się szkolny wolontariat?
Tak, ostatnio słyszałem, że szkolny wolontariat zbierał opatrunki, które były potem przekazywane do szpitali misyjnych w Afryce oraz sam brałem udział w akcji Pomóż dzieciom przetrwać zimę.
Uczestniczyłem w warsztatach plastycznych w ramach akcji Twój Dar Serca oraz kiermaszu na rzecz Hospicjum Małego Księcia.
W tym roku nasza szkoła wzięła udział w akcji PCK Gorączka Złota. Poza tym wolontariusze z naszej szkoły zorganizowali koncert charytatywny na rzecz byłego profesora ZSTK Marka Madei, który stracił nogę w wyniku choroby.
Organizujemy różne zbiórki, na przykład ostatnio zbiórka pluszaków dla Dziecięcego Szpitala Klinicznego. Organizujemy również różne wyjścia, jak na przykład ostatnio wyjście na cmentarz, gdzie zapalaliśmy znicze na grobach żołnierzy oraz więźniów Zamku Lubelskiego.
W zeszłym roku zorganizowaliśmy zbiórkę książek anglojęzycznych dla biblioteki dla dzieci w odległej Lindzie.
Jedną z najważniejszych akcji w naszej szkole jest Pomóż dzieciom przetrwać zimę. W tym roku zbieraliśmy dary w klasach, które następnie były ważone, a klasa, która zebrała największą ilość podarunków, otrzymała nagrodę. Braliśmy również udział w kweście ulicznej.
W tym roku przeprowadziliśmy zbiórkę zegarków dziecięcych, które będą wysyłane do sióstr dominikanek do Wrocławia, które będą dostarczały je do afrykańskich dzieci.
Okej, super, dziękuję Ci bardzo. A teraz wracamy, moi kochani, do studia.
Witamy z powrotem w studio. A oto nasi goście, wolontariusze ze szkolnego koła, którzy opowiedzą nam trochę o swojej pracy oraz osiągnięciach. Naszym pierwszym gościem jest Angelika. Opowie nam ona o akcji Pomóż dzieciom przetrwać zimę. Witamy Cię, Angeliko.
Witam.
Czy mogłabyś nam opowiedzieć, jak wygląda akcja Pomóż dzieciom przetrwać zimę?
Oczywiście. Otóż ogólnym założeniem jest pomoc dla biednych dzieci poprzez ofiarowanie im potrzebnych produktów, takich jak długoterminowa żywność, środki czystości czy artykuły szkolne.
Super, a jak wygląda ta akcja w Waszej szkole?
W naszej szkole co roku ta akcja przybiera nieco innego charakteru. Były organizowane koncerty, występy Mam Talent, pokazy akrobatyczne czy kiermasze, podczas których zbieraliśmy dary na rzecz potrzebujących dzieci. Również w tym roku uczestniczyliśmy w wielkiej ulicznej zbiórce na terenie miasta Lublin.
Naszym kolejnym gościem jest Michał. Michał opowie nam o akcji pozaszkolnej, to jest Budujemy Bibliotekę w Lindzie. Witaj, Michale. Czy wolontariat ogranicza się tylko do budynków waszej szkoły?
Zdecydowanie nie. Nasz wolontariat wyszedł daleko poza granice naszego kraju. W ubiegłym roku uczestniczyliśmy w inauguracji kampanii Wolni Niewolni, w ramach której zbieraliśmy środki pieniężne na rzecz ofiar handlu ludźmi. Zbieraliśmy również dary dla poszkodowanych w wyniku trzęsienia ziemi w Syrii. Ponadto zbieraliśmy książki anglojęzyczne w ramach akcji Budujemy Bibliotekę w Lindzie.
Super, a wiesz może, ile udało wam się zebrać tych książek?
Udało nam się zebrać około 3 kartonów książek, więc jestem pewny, że dzieciaki w Lindzie na pewno się ucieszyły.
Ja też tak myślę. Dziękuję ci bardzo za wywiad. Naszym kolejnym bohaterem będzie Marcin. Marcin opowie nam o idei krwiodawstwa oraz opowie o konkursie Twoja krew, moje życie. Witamy cię, Marcinie. Słyszałem, że braliście udział w konkursie organizowanym przez Polski Czerwony Krzyż.
Tak, to prawda. Zajęliśmy drugie miejsce w wojewódzkim konkursie Twoja krew, moje życie, w ramach którego przygotowaliśmy film promujący ideę krwiodawstwa.
Czy uważasz, że ideę krwiodawstwa należy promować?
Tak, oddając krew pomagamy innym ludziom. Nasza krew może uratować życie potrzebującym pacjentom. Być może w potrzebie znajdą się nasi znajomi czy też rodzina, a w przyszłości może to my będziemy potrzebować pomocy honorowych dawców krwi.
Naszym ostatnim bohaterem będzie Przemek. Przemek opowie nam o idei pierwszej pomocy. Witaj, Przemku. Opowiedz nam proszę, jakie jeszcze formy pomocy znajdują się w waszej szkole?
W ramach wolontariatu działa grupa ratownicza zrzeszająca uczniów, którzy mają świadomość tego, jak ważne jest życie ludzkie. Wszyscy posiadamy certyfikaty ukończenia kursu pierwszej pomocy. Wiemy, jak postępować w sytuacjach zagrożenia życia. Doskonalimy swoje umiejętności pod czujnym okiem wykładowców z Uniwersytetu Medycznego w Lublinie.
Wspaniale. A czy braliście udział w jakichś konkursach? Może macie jakieś osiągnięcia?
Jednym z największych sukcesów jest wicemistrzostwo Polski w pierwszej pomocy, drugie miejsce w ogólnopolskich mistrzostwach pierwszej pomocy PCK oraz dwukrotnie pierwsze miejsce w grze o pierwszej pomocy.
Dziękujemy naszym gościom, a Wam, drodzy widzowie, z całego serca polecamy młodzież z tej szkoły, jak i samą placówkę.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, odwiedźcie tę szkołę. Czeka na Was wiele przyjemnych niespodzianek odnośnie formy nauczania, atmosfery i przede wszystkim wiele ciekawych i rozwijających projektów.
Wolontariat w naszej szkole bardzo prężnie działa od kilku lat. Uczniowie włączają się w różnego rodzaju akcje charytatywne, takie jak Pomóż dzieciom przetrwać zimę, zbieranie korków, czy chociażby oddawanie krwi. Krwi, która ratuje w wielu przypadkach innym osobom życie. Postawę tą staramy się kształtować uczniów, biorąc pod uwagę przyszłe ich życie, zarówno zawodowe, jak i prywatne, żeby w przyszłości pamiętali o potrzebach innych osób.
Szkolne Koło Wolontariatu współpracuje z różnymi organizacjami społecznymi, takimi jak Polski Czerwony Krzyż w Lublinie, Hospicjum Małego Księcia, Szpitale Lubelskie i Domy Dziecka. Pomagamy osobom najbardziej potrzebującym. Jako koordynator Szkolnego Koła Wolontariatu jestem dumna z pracy moich wolontariuszy.